Słuchajcie, widzowie, nie uwierzycie, gdzie będę teraz szedł. Na mecz. Jest to pierwszy mecz, na jaki kiedykolwiek pójdę. Pierwszy raz od jakichś 30 lat polska drużyna zaszła tak daleko w eliminacjach. No a jestem poznaniakiem, a gra Lech Poznań. Ubrałem się najbardziej neutralnie, jak się da, żeby mi nikt nic nie zrobił. Bo już podobno były jakieś dymy na Starym Rynku. Hello, szwagier and sister. Wow. Ej, Michał, który to jest twój mecz?
To tylu liczyć nie umiem.
Strzelcem gola.